Tak, Ola?
Pani nauczycielko, chciałbym zgłosić nieprzygotowanie, bo nie wziąłem podręcznika.
W takim razie dostajesz jedynkę za nieprzygotowanie do lekcji.
Zgodnie z artykułem 44b ust. 3 ustawy o systemie oświaty ocenie podlegają jedynie osiągnięcia edukacji ucznia. W związku z tym nauczyciel nie ma prawa wystawić uczniowi oceny niedostatecznej za brak posiadania podręcznika, ćwiczeń bądź innych pomocy naukowych.
Tak, Ola?
Chciałbym zgłosić nieprzygotowanie, bo nie wziąłem podręcznika.
Dobrze, na dzisiejszej lekcji popracujesz z kolegą, podzielcie się książką. Rozpoczął się nowy rok szkolny, dlatego zrobimy test z wiedzy z poprzedniego roku.
Czy moglibyśmy najpierw zrobić jakieś powtórzenie?
Nie, chciałabym sprawdzić, ile pamiętacie. Przy okazji wystawimy sobie jakieś pierwsze oceny.
Zgodnie z artykułem 44b ustawy o systemie oświaty wszelkie oceny lub inne osiągnięcia edukacyjne wystawiane są w cyklu rocznym. Nauczyciel nie ma prawa wystawić uczniowi oceny za wiedzę posiadaną z roku ubiegłego. Jeśli jednak przeprowadziłby temat z wcześniejszej klasy, zrobiłby powtórkę, miałby taką możliwość.
Rozpoczął się nowy rok szkolny, dlatego dzisiaj zrobimy sobie powtórzenie z poprzedniej klasy, a za tydzień będzie mała kartkówka.
Czy pani...
Tak?
A czy na kartkówce będzie tylko powtórzenie z dzisiejszej lekcji?
Tak, oczywiście, tylko to.